Dzień dobry, dzień dobry, vlogmas dzień dwunasty. Czas zacząć i przechodzimy do kalendarza. Jeżeli chodzi o Irving, <clears throat> to mamy dzisiaj Blueberry Lime, czyli borówkowo-limonkowa. Zobaczcie, taka herbatka z kalendarza. Już mi coraz ciężej się tutaj ustawia, ponieważ po boku wisi ten kalendarz z Irving i ciężko mi się, o, tutaj chyba muszę dwie pazury pomalować, ale to pomaluję sobie wieczorem. I cóż tutaj mamy za herbatkę? Cóż to jest za herbatka? Zaraz Wam powiem, jaka to jest herbatka. Mm, anielski melon, słuchajcie. Yy, ojejciu. Anielski melon, herbata zielona, melon crunch, cukier melon, skrobia, kwiat granatu, aromat. Ciekawe, ciekawe. Muszę wypić sobie dzisiaj przy kominku tą herbatę kominkową. I dwunastka tutaj z kalendarza od młodej. Tak dziwnie, dziwnie, słuchajcie, szeleści. Dziwnie szeleści. I tak jakieś troszkę miękkie opakowanie. <clears throat> Zobaczymy, co to jest. O, o, tak. Coś, co bardzo lubię, jak znalazł do torebki, wiecie, czy do auta. Także zaczynamy niedzielę i ja teraz zmykam, słuchajcie, robić śniadanko. Na pewno dzień zacznę od jakiejś herbatki, tylko jeszcze nie wiem jakiej, bo troszeczkę mi się ich uzbierało. Spotkała mnie wspaniała niespodzianka, słuchajcie. Dostałam przesyłkę od Joasi. Pod filmikiem podlinkuję Wam jej nazwę kanału. Także również do Aśki wpadajcie. Ja już wiem, co jest w środku, ponieważ otworzyłam to wczoraj, ale że późno wczoraj jechałam po tę paczkę, nie miałam czasu za bardzo, więc od, Wy zobaczycie to dzisiaj.
Jest tutaj multum dobroci. I już Wam mówię, oczywiście tutaj było inaczej zapakowane, bo ja już to wyrzuciłam, było tak fajnie pocięte. To jest, jest folia bąbelkowa, słuchajcie, mm, folia bąbelkowa taka gruba. I zaczynamy. Oczywiście mamy wspaniałą karteczkę świąteczną. Życzeń Wam pokazywała nie będę. Cudna, naprawdę boska. Ziajka, liście zielonej oliwki, oliwkowa maska regenerująca z kwasem hialuronowym. Aśka dobrze wie, że ja lubię z ziai maseczki i ta również przypadła mi do gustu. Kolejną mamy, będziemy się liftingować i odmładzać. Peel off Marion Polska Łąka. Peel off maseczka, zastygająca termoplastyczna maska. Te peel off troszeczkę łagodniej brzmi, słuchajcie, mimo wszystko. Kolejne mamy e, kozie mleko, maska mleczny, kompres cera sucha, skłonna do zmarszczek. No u mnie już zmarszczek sporo, także jak najbardziej. I kolejna maseczka z Bielendy, tej chyba nie miałam. E, maseczka nawilżająco-kojąca. O, teraz ukojenie by mi się przydało. Słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Jest to taka kremowa chyba. Ekosorbet. O, jeszcze sobie zerknę tylko, słuchajcie. Mm, a nie, tutaj chyba nie ma. Kremowa wegańska maseczka do pielęgnacji skóry. O, jeszcze coś takiego. I co tutaj mamy? Tutaj mamy krem do rąk. Fajny, bo trzydzieści mililitrów, słuchajcie, i będzie można sobie przetestować. E, tutaj chyba mamy mydełko, jeżeli dobrze kojarzę. Ono tak intensywnie, słuchajcie, pachnie. <clears throat> Po prostu ja sobie je wyjmę tutaj. Ups. Pięknie. Pięknie i intensywnie, powiem Wam. Także otwierając paczkę, naprawdę czuło się. Tutaj mamy, mm, szczerze powiedziawszy, nie wiem co to... Ojeju! Co to jest? To jest chyba jakaś kapsułka. Chyba kapsułka jakaś do wody, nie wiem. Nie zdążyłam Ciebie, Asiu, zapytać, co tutaj jest. Jedna sztuka, ale chyba mi się wydaje, że jakaś kapsułka taka właśnie. Tak, Bady Mini, to chyba do kąpieli, także jeżeli się oczywiście nie mylę. Kolejną rzeczą, kolejną rzeczą jest to lakier do paznokci. Miałam sobie wczoraj pazurki pomalować, już nie zdążyłam, słuchajcie, tylko zdążyłam zmazać, a nie zdążyłam pomalować. Lakier z firmy Avon i on jest taki czerwony. Nie wiem, czy tutaj kamerka, o, może odda kamerka. Także sobie na jutro pomaluję i będzie jak ta lala.
I kolejną rzeczą jest książka, o której rozmawiałam z Aśką. Pieprzyć to. Bestsellerowy, bestseller światowy. Ja kiedyś, jak przestać spełniać cudze oczekiwania, a zacząć własne. I nawet z Aśką wpisałam, że właśnie wczoraj było mi to bardzo potrzebne. I być może nauczę się tego. Ale zobaczymy po przeczytaniu tej książki, także mm, jak długo jeszcze masz zamiar spełniać oczekiwania innych, jak długo jeszcze będziesz spychać siebie na dalszy plan, to co dla ciebie ważne i czego naprawdę chcesz, jak długo jeszcze to, co robisz, będzie zadowalać wszystkich poza tobą. Wiemy jak długo. A po, aż poznasz Aleksandrę, niemiecką pisarkę, która postanowiła powiedzieć to. Tak. Także kochana moja, ja akurat się nie pokazuję, bo dzisiaj wyglądam tragicznie, ale sprawiłaś mi ogromną, ogromną przyjemność i na pewno będę testowała, testowała, yy, ale ja już Tobie pisałam, że my umawiałyśmy się tylko na karteczkę, a tutaj tych dobroci jest zdecydowanie więcej. Także jeszcze raz, kochana, dziękuję. To ja, słuchajcie, sobie nakładam właśnie tą maseczkę w, w sztyfcie węglową, oczyszczającą i powiem Wam, że e, ciężko się ją nakłada, to znaczy, wiecie, tutaj jak są te większe partie, mm, jest to ok. Mm, można się naprawdę fajnie pobawić, ale gdzieś tam jak są tutaj właśnie takie zakamarki, nos i tak dalej, ja sobie tak patrzę w podgląd, to już jest kiepsko i ja sobie tak wymyślałam, że właśnie pomogę sobie gdzieś tym pędzelkiem, ale powiem Wam, że boli tym pędzelkiem, ponieważ ona jest, to znaczy tutaj niby jest sucha, mokra, znaczy wiecie, jak ja nakładam ją na skórę twarzy, to jest dosyć mokra, ale jak chcę ją przetrzeć pędzelkiem, to ona tak dziwnie mi właśnie już zastyga i ciężko będzie ją na, nałożyć. Zobaczymy. Jutro Wam dam znać, jeżeli chodzi o efekty, rezultaty. To nie mam za bardzo jak tego nałożyć, więc na razie przetestuję sobie, przetestuję sobie tak. I tak jak mówię, jutro Wam dam znać co i jak, jeżeli chodzi o tę aplikację. Tutaj na czystą, suchą skórę aplikujemy, pozostawiamy na pięć minut, następnie spłukujemy letnią wodą. Używać dwa trzy razy w tygodniu. Fajne, bo to jest takie, wiecie, w tym sztyfcie wysuwane, chowane. W ogóle pokażę Wam, ile tego jest, bo tutaj mamy podane, że jest trzydzieści gram. To jest bez surowców pochodzenia zwierzęcego i bez mikroplastiku.
No sporo, powiem Wam, tej, oj, tu już się coś zaczyna mi chwiać, więc sporo jej jest i chyba <laughs> teraz mi się nie cofnie. <laughs> Nie no, cofa się, słuchajcie, spoko. Ale, ale jest jej sporo, zobaczymy też właśnie, ile, na ile użyć, że tak powiem, wystarczy tej maski. E, także co? Przechowywać od pięciu stopni do dwudziestu pięciu. Nawilża, wygładza skórę, działa oczyszczająco. Szybka i prosta aplikacja. Owszem, w takich miejscach właśnie, gdzie jest, wiecie, gdzie mamy ten dostęp, to jest to łatwa i prosta, szybka aplikacja. Coś mi cały czas tutaj wibruje, ale nie wiem tak do końca tu w takich mniejszych partiach. Także cóż, moi drodzy, mi mija już pięć minut, bo ja chwilę wcześniej już zaczęłam nakładać tę maseczkę i powiem Wam tak, jest pewien mały problem z osobami, które do mnie się odzywają w, w sprawie wygranej. Mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj e, wszystko rozstrzygnąć tak, żeby było ok. Mm, swoją <laughs> drogą oszustów nie brakuje i mogę powiedzieć, że tego właśnie doświadczam dzisiaj. Mm, dlatego też mówię, mam nadzieję, że uda się to wyprostować, dobrze tak zweryfikować, żeby było ok i wilk był owcy i wilk był syty i owca cała, tak? Tak brzmi powiedzenie, więc trzymajcie kciuki. Ja oczywiście życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że nowy tydzień zaczniemy z nową energią. Ja tego potrzebuję. Mam nadzieję, że będą się codziennie dalej pojawiały vlogmasy. Teraz nie było jeden dzień, ponieważ no, są, tak jak mówię, sprawy ważne i ważniejsze i, i jakoś nie będę specjalnie płakała, że wiecie, vlogmas się nie ukazał, chociaż e, szkoda, ponieważ e, wiem, że też spora liczba osób e, czeka na te vlogmasy i, i robię też to dla Was, ale z drugiej strony rodzina jednak najważniejsza i sprawy rodzinne są najważniejsze. Mam nadzieję, że to po prostu rozumiecie. Dobrze, nie przedłużając, jeszcze raz wszystkiego dobrego i my widzimy się już w dniu kolejnym. Pozdrawiam, pa pa.